Siema widzowie, jak wiecie, niedawno, wczoraj dosłownie odbył się Duos Cash Cup.
Dobra.
Koniecznie oglądajcie do końca, by zobaczyć, jak nam poszło. Ostatnia runda naprawdę była mocna. Zostawcie łapę w górę i suba, nie będę przedłużał, bo to, co się działo na tym turnieju, to naprawdę dużo rzeczy. Zapraszam do oglądania. No i tylko tak, słuchajcie Igla.
No
My lecimy, koniec oglądania TikToków przez trzy godziny.
Kurde, czuję kebaba w moim domu.
Dobra, czekaj, na tysiąc skacz.
Tylko nie wiem, czy coś robić.
Skacz.
Jeden dead. A, jest dobry.
Nice. Dobij. Dobij!
Ja mogę go dobić.
O kurde!
Idę, biegnę, biegnę.
Dobra, żyję.
Uciekaj, uciekaj.
Nie, jestem u ciebie, tylko po prostu ten chłop z wieży do mnie już strzelał.
On miał niby...
Jest pleców, jest pleców po dach.
No tak?
Mhm. Po drugiej stronie jest.
Poczekaj, bo ja tym parkurem masterem to ja nie jestem.
Tam jest. Tam jest, e, tam jest, e, jest chyba solo.
O, dobra, Dostał trzydzieści cztery.
Dawaj, lecimy.
Ta, to jest solo, bo ja zabiłem jego chłopa. Wiesz, on jest solo. Ja, to jest, bo ja zabiłem go chłopa, więc możemy go zabić, co?
Tu dawaj.
No, leczy się gdzieś tam, tam jest, tam, tam jest, tam jest.
E, z wieży do niego strzela, więc uważaj.
Strzela do, do innego. No. I chodź tu szybko leczka na chwilę.
O kurde, i trafił, i trafił ten z towera, ja go nie, niestety.
No to możemy...
Pa, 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 pa.
A uciekaj już trochę. A teraz sobie zaklejony jakiś. Uważaj na towera. Dostał dwadzieścia siedem towera, dostał pięćdziesiąt siedem, dostał zero ma.
czterdzieści trzy. White. Dead. Tam jest chłop.
Już szkoda, że nie ma bota.
Dwójka tam jest na dole. Ja będę strzelał zameczki do nich.
Wątpię, ja też będę, ja też mam. Możemy szybko skoczyć. No, razem, razem.
Holdują flagę.
Dobra.
Uważaj.
E, no. A dużo ma to ja nie mam.
E, jeden dostał siedemdziesiąt pięć. A jest w sejfie. Drugi pewnie do niego będzie szedł. Tak, zobacz. Rzucę mu leczenie. Dawaj, jest solo, jesteś tam, nie?
No jest. Jestem, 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 jestem.
Dawaj, czterdzieści. Szybko, zanim teammate przyjdzie.
Dobra, dobra, postaram się spamić, czekaj. Jest box, jest jego.
Teammate przyszedł.
Dead. Teraz kolejny, uwaga, jego team, uwaga, bo to jest jego.
Wiem, no Jezu!
Sobie.
Ja go lutuję.
Nie tutaj, nie tutaj, bo to...
Ja staję do rogu, żeby cię nie przyblokować. Nice.
Zero ma. Dead.
Nice, lecz, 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 lecz.
A to wiadomo, widziałeś, jak go ładnie zabiłem, widziałeś, prawda?
O, pięknie, pięknie, piękna akcja.
Patrz. Dałem mu tego spody.
Będziesz na YouTubie. Bo będzie na YouTubie. Zresztą się taranem.
Dobra, pomagam ci, pomagam ci, jestem, na, nad nim jestem.
Ciało wywaliłem. dwadzieścia.
Dostał zero ma. Dead.
Dead.
Brawo.
A tam, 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 tam.
Razem, razem jak coś. Aha, dobra.
Dwadzie-, e, dostał sześćdziesiąt.
dwadzieścia siedem dostał.
Wy, wywalaj.
Tarana, nie mam tarana.
E, nasz ratec. Nasz ratec leci jak najszybciej. Uważaj, bo kolejni z wyspy dostaje. Oj!
No nie mogę, no nie da się budować, jak jest tyle osób.
Też, no lubię fragować, co nie? Ale w tej już gramy w spokój, co nie?
Uważaj, lecę do ciebie. Dostał dead, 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 dead z broni. Drugi nie, druga osoba nie ma broni nawet to.
Nice.
Na razie. No to no, no, musimy chyba podjechać, jak masz jakąś broń, bo on jest samemu.
To dawaj, dawaj, leć! Leć sam, dasz radę sam? Leć, proszę.
Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady.
Dobra, to daj mi jakąś broń.
Okej. No to chodź.
Dobra, biorę pistolet, leć, leć. Leć! Kurde! Leć! Leć, leć, dasz radę.
On ma tylko tego, tą broń. On ucieka, on ucieka, on już wie, że przegrywa.
No wiem.
Dostał dwadzieścia pięć, bić na white'a.
Dobra, gdzie?
Dobra, on jest dead.
O, kolego, panie kolego.
Dead. Dziś tanatokosmetolog zaczyna pracę ze zwłokami.
No zaczynasz po, po, no na G się zaczyna, pogrzebowy jest na G. To?
A to jednak o, ko-, o kogo ci chodzi? Bo jak patrzysz na internecie, to jest coś innego. Chodzi, bo mi chodziło, że wiesz, pracę, zwłoki bierzesz i do Polski.
Czy wiedziałeś, że żaba może skoczyć wyżej niż wieża Eiffla? A to dlatego, że wieża Eiffla nie może podskoczyć.
Ja nie wiem, o kogo ci tobie chodziło. Mi właśnie chodziło o takie coś.
Grabarz.
Jak grabarz, ale to grabarz to jest... Nie. Nie zgadzam się.
Ty, ty krema...
<laughs>
Podziwiam nas, że my jeszcze żyjemy, co? Buduj, buduj, buduj.
Dostał czterdzieści trzy w krzaku.
W liściach. Rotatuj trochę.
A z tego Dimera się nie da strzelać.
Wiem. Mamy strefkę. Zbuduj towera jak na World Cupie. Rotu...
Tutaj tak zabudowuję
Oj, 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 jednak może lepiej nie rotować.
tyły. Dajesz, czekaj.
E, po białej. Do rowu, do rowu, leć do rowu. Ani razu nie dostałem.
Jestem w rowie, tylko trochę daleko od ciebie.
Ani razu nie dostałem. Dawaj, dawaj tu na krzaka.
Jestem już z tobą. Ale, dobra, poczekaj, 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 jestem daleko od ciebie. Ej, no nie, zabudowałeś się tym. Tą ścianą, no dajesz. Skoro dwójka jest na blisko już.
trzydzieści dwa. Troluj im grę. Uważaj, lecz się, żeby ci nie dojechał.
O, w dupę.
Nie możesz tak się dawać. Za drzewem.
No właśnie teraz zobaczymy. Masz jakieś leczenie?
Ej, knockdownowałem kogoś, bo... Ja muszę po ammo.
Jestem. Powiedz na blisko. Dwójka, dwójka na blisko.
Dwójka, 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 dwójka. Buduj burgla, chodź do mnie.
Dwie pary są, dwie pary są. Idę do ciebie. A to nie jest twoje nawet.
Turtluję. Dawaj do mnie. Nasze, a nie, nie nasze. Dobra. O, widzisz, jak cię wszyscy ramują?
Wszystko.
Dawaj.
A dwójka to jest. Dobra, dead jeden.
Nice.
Tak.
No czemu ty to...
Daj, dobijaj, dobijaj, dobijaj. Rzucaj leczenie jakieś. Do strefy, do strefy.
Ramuj się.
Jestem na górze. Przyjdziesz do mnie?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam jesteś.
Dobra, idę do ciebie. Mam dużo matsa.
Ja mam mało, ja mam tylko sto. Metalu.
Ma.
Dziękuję.
Plecy!
Tam czterdzieści.
Asyl. A, dobra, rzeczywiście nikt nie leci.
No okej, okej, lecę, lecę.
Jak jest solo, to można spróbować.
Ja ci mam pomysł tego.
No strzelaj, no. No ale strzelasz?
No strzelam, ale zobacz to, no. Ja pierdzielę, nie da się.
Dobra, no ale strzelaj do niego.
A to mam...
Jest solo, chłopie.
Jezu. No, dobra, pa.
Strzelaj, nie, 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 wal go, tylko zbieraj lód teraz. Weź jednego rama. O chłopie, mam snarbdusy.
O Jezu, no Jezu, znowu zablokowałeś, nie mam jak ci pomóc.
sto dwadzieścia.
Chodź, chodź.
Jestem przepocony.
Jestem z tobą. Ty miałeś skoka?
Tak.
Możesz laserować. Ja ci pomagam. A, za późno już. O, dobra, to masz skaka.
Dead, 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 dead. Rotować, co nie?
Dajesz, ja idę za tobą. Hm.
Dobra. Pamiętaj, ta, ta Krystal jest solo.
Ja mam jeden klucz. Szybko leczenie jest, nie ma nie.
trzydzieści sześć.
Legendarny ten. Biorę.
Ona okraka. No i po niej już raczej.
Kolejni są, kolejni są. Do sto trzydzieści.
Dobra, ona ode mnie zdechła.
Tego, tego tutaj. Nie wiem, no, nie wiem, kogo laserujemy.
Ci pod nami się turtlują, co nie? To nich wal. Ich wal. Znaczy ich, no że nie, po prostu.
Taki ten na blok.
Dead. Próbuj zabrać. Dobra, zabrała.
No, no spoko, spoko.
Dobra, walić to. Niech nie temat.
No nie no, teraz ten... Jezu.
No weź, no co stawiasz? Jezu.
Tylko, tylko uważaj, uważaj, on jest celowany, celowany jest pięty.
Dobra, schodzę. Zostawaj na górze, jesteś teraz ty iglem.
Ja też schodzę.
Robię za fragera. Nie. No ale po co schodzisz? Po co schodzisz? Idę, podejdę do domków i zaraz ci powiem, co robimy. Nie idź, dostajesz w krzaku.
No ja się widzę. Wiem.
Pięciu stron dostałem! A który? Przeżyj. Jezus! Dosłownie się chłop tu uleczył?
Nie, a to nie tutaj, nie tutaj, nie, bo tutaj przecież, tam.
A. A, dobra, byś myślał, że tu, ale tak blisko to było.
Tam.
Mam memkę.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę.
No ale mówię ci, że mam memkę.
A, a myślałam, że masz po prostu już w ekwipunku, wiesz? Że idziesz. Co to były za tarany?
O Jezus! A słyszysz takie dźwięki, takie jakby w Leatherface'ie byś był?
<laughs> Bez kitu. <laughs> Zobacz, ja nie mogę powiedzieć, jak ja to widzę.
Takie...
To nie jest coś.
Okej, trochę cię przyciszę, bo w ogóle miałem cię na... No bo duo nas wie i do nas wali.
Dostał go. O.
O Jezu, ale dostał.
Weź, o, ma kraka widziałem. Dostał, dostał, dostał.
Nice.
Ale dostaję. Dobijaj, dobijaj, dobijaj szybko. Uważaj, dobra, leć.
Ja nagrywanie włączam. Nie wiedziałem, że aż tak szybko to minie.
No to chyba tak dajesz.
Dead.
Brawo. Kolejny, kolejny uważaj. Uważaj, kolejny na blisko jest.
Wiem.
O, w dół.
Aha! Aha! Benoit on sześćdziesiąt F P S-ów.
O Jezu. Nie, do ciebie, do ciebie. Dostał sześćdziesiąt osiem.
Dawaj.
Daj, dasz radę, dasz radę.
Dawaj do mnie.
Ja ci pomagam, ja ci pomagam, mam go, mam go.
White. Biją do mnie z przodu. Dawaj, ro- O, jest, jest przede mną.
Dawaj wiedział. Dobra.
Nie wiem, wjeżdżaj na górę.
To dawaj ty robotę. No, tylko poczeka, no to poczeka, to jest...
Bo piątaka bije.
Poczekaj, no to... Nadal.
No.
Będziemy mogli pracować z perlami.
Ej, jesteśmy duo i ten chłop jest solo. Dawaj go.
Tak, to powiedz to. Dobra, idę, idę, idę tam.
On jest nad nami.
O!
Tu jest.
Jest, chodzę, słuchaj,
Nice.
pięknie! Jest karabin.
Mam. Wiesz ty.
Masz? To ja to biorę.
E, co? Jest! Winek! Winek! Dobra, dawaj lobby, ostatnią gramy.
Oj, dziecko, spokój. Idź posprzątaj pokój.
osiemdziesiąt cztery osoby.
Ty jesteś wariatka.
Ja iglem jestem.
Tak jak twoja matka.
Mówisz.
Ja igle.
Taki rowerek. Niech ci kupi Felek.
No to tak, no to po prostu idź razem ze strefą oczywiście.
Albo
Postaraj się za chwilę, bo po prostu bądź w strefie, nie wiem, na razie, oni, na razie typy są z tyłu ciebie, pamiętaj. Więc ja bym na twoim miejscu wyko...
Mhm.
O, teraz już nie. <laughs> O, o kurde.
Oj. Gdzie jest moje powiadomienie? Gdzie jest? Czy jestem below, czy jestem above? Ej, halo! Ja nie wiem, czy jestem below, czy jestem above, no!
Halo? Nie, jest, spokojnie.
Ale co jestem? A nie, to się skończyło już. Nie wiem, jak to gówno ma działać. Byłem below, czy byłem above?
Ale to
Realistą i też tak myślę. O, też mam sicknessa.
A, właśnie, to to
O, widzisz jakie lagi? Chłopie.
A no tak, są lekko, o w dół. Ale ciebie tepało mega.
No chłopie, to, to już za dużo osób było. Dzięki za oglądanie, widzowie. Myślę, że akcje wam się spodobały. Koniecznie pamiętajcie, że tutaj mamy w ten weekend maraton turniejowy. Zapraszam jutro na Skin Cupa, bo najprawdopodobniej się pojawi na moim kanale. No i co? Życzcie mi powodzenia w życiu i żebym nie dostał zawału. Pa, pa!